Dzień dobry Państwu. Fund Forum Analiz Online, dziesiąta edycja trwa. Konferencja inwestycyjna, spotkanie branży funduszy, rozmowy o inwestowaniu, pomnażaniu oszczędności, bieżących tematach rynkowych. Ja się nazywam Jagoda Fryc, a moim gościem jest pan, pani Anna Bąkała, członkini zarządu T F I Allianz. Dzień dobry pani.
Dzień dobry, witam serdecznie.
Spotkaliśmy się, żeby porozmawiać o tym, jak przetrwać to, co się dzieje obecnie na rynkach, w gospodarce. Mam takie poczucie, jak się patrzy na, na zachowanie, czy to z rynku obligacji, który ma de facto najgorszy okres w historii, czy na rynek akcji, takie poczucie, że można zwątpić w sens dywersyfikacji, bo gdzie nie spojrzeć, tam spadki. Indeks WIG minus trzydzieści od początku roku, no tak jak powiedziałam, obligacje skarbowe najgorszy okres w historii, traciło złoto. W zasadzie, no, gdzie się nie spojrzeć, tam spadki.
Mhm. To prawda, że mieliśmy, no, mamy w gospodarce światowej, nie tylko w Polsce, w gospodarce światowej niezwykle trudny okres. To jest splot wielu zdarzeń. Oczywiście przyczyny znamy, tu już wszyscy dyskutujemy na ten temat, zresztą też myślę, że większość naszych klientów, tak, inflacja, um, oczywiście wojna, um, kryzys energetyczny, to wszystko spowodowało, że że no i jeszcze oczekiwania dodatkowo recesji w przyszłości, to powoduje oczywiście, że, że wyceny aktywów spadły i w związku z tym zarówno fundusze obligacyjne, jak i fundusze akcyjne przyniosły straty klientom.
Inflacja, podwyżki stóp procentowych.
Ale są tutaj też plusy tych wszystkich wydarzeń. Plusy są takie, że jakby te spadki na funduszach obligacyjnych wynikały stąd, że wzrosły bardzo mocno rentowności obligacji, a dzisiaj te obligacje, chociażby w Polsce, obligacje skarbowe są oprocentowane około siedmiu procent i dzięki temu te fundusze obligacyjne teraz mają szansę zyskiwać, więc kolejne miesiące powinny dać dużo lepsze wyniki i już ta część dłużna w dywersyfikacji powinna nam się już tutaj bardziej sprawdzać i, i dawać klientom satysfakcjonujące stopy zwrotu.
No tak, ale z...
Jeszcze co do tej dywersyfikacji i sensu dywersyfikacji, to dodałabym tylko, że owszem, ceny złota w dolarze spadły, ale jak sobie obserwujemy cenę złota w złotówce, to od początku roku klienci zarobili około dwadzieścia procent, czy w ciągu dwunastu miesięcy zarobili około dwadzieścia procent, więc ten element dywersyfikacji, czyli złoto w złotówce, wyceniane w złotym, działa. To samo waluty. Jeśli dołożyliśmy do portfela dolara, czyli mieliśmy część naszego, naszych oszczędności zainwestowane w, czy, czy przekonwertowane do dolara, to one też dały nam około dwadzieścia procent zarobić w złotówce. Więc tak całkiem nie można powiedzieć, że ta dywersyfikacja nie zadziałała, a myślę, że kolejne miesiące też pokażą, że w różnym momencie różne klasy aktywów się różnie zachowują. Zresztą początek roku dzisiaj, w, ty, w tym dwa tysiące dwudziestym drugim surowce. On, one owszem, teraz znowu przeżywają korektę, ale początek roku był bardzo dobry dla surowców, więc jeśli popatrzymy na to, że jeśli klient ma jednolity portfel lub zdywersyfikowany, to jednak ten zdywersyfikowany zachowywał się dużo lepiej i ma też duże szanse zachować się w przyszłości znacznie lepiej niż powiedzmy fundusz, który ma jednolitą klasę aktywów.
Ale mówiąc o inwestowaniu, mówimy przede wszystkim o psychologii. Ciężko jest sobie wyobrazić sytuację, widząc ogromne spadki na rynku, na rynkach akcji, widząc to, co się zadziało na rynku obligacji, przekonać tego klienta, jak z nim w ogóle rozmawiać o tym, żeby powrócić na rynek kapitałowy, zważywszy, że mamy przecież oprocentowane lokaty już powyżej ośmiu procent, a to jest przecież pewny, gwarantowany zysk.
Mhm. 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 Tak, no ale to jest jednocześnie też gwarantowana strata. Patrząc do inflacji rzędu ponad siedemnaście procent, to nawet lokata rzędu osiem procent daje nam właściwie gwarantowaną realną stratę. I właściwie to, co jest ważne dzisiaj w podejściu do klienta, to najważniejsze jest po pierwsze z nim w ogóle rozmawiać, czyli tłumaczyć te zawiłości rynku kapitałowego, bo wielu klientów jest dzisiaj zagubionych, nie rozumie tego, co się stało, dlaczego akurat no, wszystkie klasy aktywów praktycznie, czy większość klas aktywów traciła. No i teraz jakby klienci, którzy wcześniej zainwestowali, szczególnie fundusze dłużne, które były popularne w ciągu ostatnich kilku lat, myślę, że jakby warto o tym rozmawiać, tłumaczyć. Kolejna rzecz, możemy troszkę inaczej podejść do klienta, który już zainwestował w fundusz i teraz się zastanawia, co dalej zrobić, czy wyjść, czy zrealizować tą stratę, czy też pomyśleć może, że warto pozostać i jakby już czekać na to, że te zyski rzeczywiście w funduszach się pojawią, dlatego że rentowności już są wysokie, więc szanse na to, żeby w przyszłych kolejnych miesiącach i latach zarabiać fundusze dłużnych jest, są bardzo duże. Więc jeśli klient to zrozumie, to jest, będzie mu łatwiej podjąć taką decyzję. Dodatkowo jest to też korzyść podatkowa, to jest tak zwana tarcza podatkowa. Jeśli mamy stratę w funduszu, to nie opłaca nam się wychodzić z tego powodu właśnie, dlatego że wszystko, co zarobimy, to już będzie nieopodatkowane, więc jakby jest to też dodatkowa korzyść jakby pozostania w funduszu. Dalej, co jeśli chodzi o rozmowy z klientami? No kiedyś się zmieni ta koniunktura, wróci dobra koniunktura na akcjach i klienci będą zarabiać. Zawsze tak było. W poprzednich kryzysach W recesjach było tak, że ten moment zmiany na rynku najczęściej wiązał się z tym, gdy banki centralne zmieniały podejście do podnoszenia stóp, a przestawały podnosić stopy lub nawet obniżały te stopy. I wtedy jest ten moment, gdy zmienia się ta sytuacja. Ona będzie oczywiście na wielu klasach aktywów się zmieniać i tutaj też ważne jest, co się zadzieje na dolarze, bo, bo ten mocny dolar powoduje jeszcze wyższą inflację we wszystkich krajach poza Stanami Zjednoczonymi, więc jeśli bank amerykański Fed będzie ogłosi, że kończy z podwyżkami stóp procentowych lub być może jeszcze nawet zacznie obniżać stopy, no to to oczywiście będzie dobry sygnał dla rynków i wtedy klienci będą zarabiać. Więc wracając do tego pytania, jak rozmawiać z klientami, warto pokazywać tą dłuższą perspektywę i szansę na to, żeby zarabiać na, na przykład na funduszach akcyjnych, dlatego że no, takie, po takich spadkach jak dzisiaj jesteśmy, to, to oczywiście pojawiają się szanse inwestycyjne. No i w przeszłości klienci też zarabiali um, znaczące zyski, pojawiają się wtedy, gdy podejmujemy odważne decyzje. To jest ta psychologia właśnie rynku, gdzie wszyscy uciekają i dzisiaj myślą tylko o tym, jak ochronić kapitał. To są też odważni inwestorzy, którzy, e, którzy szukają właśnie takich okazji inwestycyjnych, żeby zarobić znacznie więcej niż tylko e, powiedzmy to, co dzisiaj dają bezpieczne lokaty.
Można powiedzieć, że spółki technologiczne były takim tematem inwestycyjnym, a, a na pewno motorem hossy, wieloletniej hossy na Wall Street. Co pani zdaniem będzie takim tematem inwestycyjnym najbliższej dekady?
Mhm. No, blisko gdzieś byłabym tych spółek technologicznych. Moim zdaniem tematem najbliższej dekady będzie sztuczna inteligencja i artificial intelligence, tak? Czyli wszystko, co jest związane z wykorzystywaniem tej sztucznej inteligencji, ale już w gospodarce. Czyli to nie tylko spółki technologiczne, ale tak naprawdę ta sztuczna inteligencja wchodzi we wszystkie dziedziny gospodarki. Obserwujemy robotyzację produkcji, ale sztuczna inteligencja jest wykorzystywana no, praktycznie w każdej branży, tak jak finanse, medycyna, sprzedaż, marketing, nawet rolnictwo już wykorzystuje sztuczną inteligencję, więc widzimy, że, że tutaj jest ogromny potencjał do wzrostu. I jakby moim zdaniem to będzie następny taki motor właśnie wzrostu do, na giełdach i te spółki, które wykorzystują tą sztuczną inteligencję, to nie muszą być spółki I T, wręcz przeciwnie, to będą z wielu różnych innych branż. Te, które wykorzystają tą, tą pojawiającą się szansę, one będą miały znacznie większe zyski i dzięki temu to będzie ten, ten motor wzrostu w najbliższej dekadzie.
A to jak w takim razie polski klient T F I mógłby z, takiej, z takiego trendu
Mhm.
Mhm.
skorzystać?
No my mamy w, w Allianz fundusz, który się nazywa właśnie Allianz um, Artificial Intelligence. To jest fundusz, który właśnie inwestuje w spółki, które, które korzystają już ze sztucznej inteligencji. No i oczywiście to jest tak, że ten fundusz zyskiwał bardzo mocno w ubiegłym roku, w tym roku przechodzi korektę, tak jak cały rynek. Więc oczywiście dla odważnych klientów, dla tych, którzy akceptują tą dużą zmienność, bo to jest duża zmienność funduszu, to oczywiście jest to, jest to jakby sposób zainwestowania na kolejne lata i wykorzystania tego trendu, tego megatrendu, który, który jest na rynku.
Ja chciałam zapytać, ponieważ już jesteście de facto po połączeniu z Avivą, to się zadziało w lipcu bodaj.
Tak, od drugiego lipca jesteśmy już jedną firmą.
Jedną firmą, czwarty, czwarty największy gracz pod względem aktywów, przypomnę, na koniec sierpnia czternaście miliardów złotych. Zapytać, czy coś czeka klientów po połączeniu, jakieś nowe produkty, jakieś zmiany w ofercie?
Mhm. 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 Na razie po tej fuzji prawnej organizujemy się i przechodzimy tą, tą fuzję, można powiedzieć, organizacyjną. Robimy analizę naszej oferty. Oczywiście nadal chcemy pozostać T F I, które ma bardzo szeroką ofertę. Chcemy wykorzystywać te globalne rozwiązania, które, które oferuje nam grupa Allianz. Współpracujemy z Allianz Global Investors, z PIMCO, czyli z globalnymi graczami grupy Allianz na świecie. I oferujemy te rozwiązania tutaj na polskim rynku i to na pewno się nie zmieni, to cały czas jest nasz, nasz plan działania. Oczywiście jakieś dostosowania oferty mogą w przyszłości nastąpić, ale no to jest, to jest dłuższy okres.
Jeszcze zapytam o to aktywne inwestowanie, które mamy w tytule rozmowy, bo ciężko mi jest sobie wyobrazić, żeby przeciętny inwestor był w stanie aktywnie zarządzać swoim portfelem.
Mhm. Mhm.
To jak w takim razie tej akty-, tę aktywność wdrożyć do, do swojego zarządzania majątkiem?
Mhm, mhm. To też tutaj w, w grupie Allianz mamy takie podejście, że grupa lubi aktywne zarządzanie, oferuje fundusze aktywnie zarządzane.
Ale czy na czym ta aktywność właśnie ma się, ma polegać?
Tak, więc powiem tak, jakby to jest, to jest skoncentrowanie wielu ważnych elementów takich dla klientów. To przede wszystkim najczęściej są fundusze mieszane, czyli które inwestują w różne klasy aktywów. Zarówno oczywiście w obligacje i akcje, to jest oczywiste, ale także w surowce, inne rozwiązania alternatywne, metale szlachetne, waluty, więc jak najbardziej tutaj zarządzający mają taką możliwość, żeby inwestować no i przede wszystkim też podejmować decyzje inwestycyjne, bo to nie jest tylko kwestia stałego podziału na te klasy aktywów, czyli tej dywersyfikacji, ale Przeważania, niedoważania pewnych klas aktywów, wykorzystywania okazji rynkowych i przede wszystkim też zgodnie z cyklem gospodarczym. Czyli jeśli zarządzający widzi, że ten cykl jest no, w ostatniej fazie, tak, czyli już są akcje drogie i, i należałoby je zmniejszyć udział akcji w portfelu, to to zarządzający to robią. Oczywiście wszystkiego zarządzający też nie przewidzą, więc to nie będzie tak, że zawsze taki fundusz będzie zarabiał, ale ważne jest to, żeby ten fundusz, ta aktywna strategia mniej traciła w czasie spadków i, i zarabiała no, satysfakcjonujące wyniki w czasie wzrostów. No i właśnie my w Allianz mamy takie multistrategie. To jest multistrategia defensywna, zbalansowana i, i dynamiczna. I one, to co jest ciekawe, one mają przedziały ryzyka, to znaczy, że zarządzający i klient, który inwestuje w taką strategię, od razu na samym początku wie, jaki będzie przedział zmienności, przewidziany przedział zmienności w każdej z tych strategii. To jest oczywiście też dla klienta jakby od razu informacja, czego powinien się spodziewać w przyszłości. Zmienność to oznacza, że, że dany fundusz może wzrosnąć o ileś procent, ale też może spaść. I dzięki temu tutaj jest łatwiej też utrzymać tą inwestycję psychologicznie. Zaczęłyśmy od psychologii, że no wielu klientów traci, dlatego że nie jest w stanie psychicznie znieść straty funduszu, którą, którą klient poniósł i nie wytrzymuje jakby do tego czasu, gdzie te wzrosty, tak, i się wycofuje.
I się wycofuje.
Natomiast tutaj, jeśli w multistrategii klient widzi, jaki jest ten przedział zmienności, załóżmy jest to przedział pomiędzy na przykład siedem a dwanaście procent, no to klient wie, że tyle straty może ponieść, tak? I to jest no, też, myślę, ciekawa informacja dla klienta i w ogóle ciekawe rozwiązanie inwestycyjne.
Jeszcze chciałam zapytać, bo e, spotykamy się dzisiaj, rozmawiamy w roku szczególnym. E, przypomnę, że branża obchodzi trzydziestolecie, pierwszy fundusz e, powierniczy dokładnie w lipcu dziewięćdziesiątego drugiego roku powstał. E, sporo się na, na, na tym rynku przez ten...
Tak, to powiem tylko, że też inwestowałam w Pionier Zrównoważony, <laughs> także to jest też jakby moja historia.
Od samego początku.
Tak.
Proszę się pochwalić zyskami.
A nie, nie, to oczywiście jak przyznam się, że oczywiście było to tak, że później były spadki i ja też się wycofałam z tego funduszu, więc nauczyłam się w praktyce, <laughs> jak to działa, ale pamiętam właśnie Pionier Zrównoważony, pierwszy fundusz na polskim rynku, ale dobrze, proszę.
<laughs> Wszystko się zmieniło. W zasadzie rynek jest, no, rynek kapitałowy jest inny, branża funduszy się zmieniła, regulacje się pojawiły nowe, które te branże zmieniały.
Mhm.
Tak. Zastanawiam się, co będzie takim game changerem przez najbliższy, w najbliższej dekadzie.
Mhm. No to ciekawe pytanie. Prawdę mówiąc, nie mam gotowej odpowiedzi, <laughs> bo nikt tego nie wie. Myślę, że rynki są bardzo zmienne.
E S G?
E, tak, może tutaj E S G być no, takim, może nie game changerem, Chociaż na pewno będzie miało bardzo duży wpływ. Tutaj szczególnie regulacje wnoszą bardzo dużo i myślę, że dalej będą wnosić. Już E S G ma duży wpływ, czy te regulacje europejskie dotyczące właśnie zrównoważonego inwestowania już mają duży wpływ na naszą branżę. Natomiast myślę, że kolejne miesiące i przyszły rok pokażą kolejne zmiany w tym kierunku. My tutaj jako Allianz jesteśmy jednym z liderów na rynku, dlatego że jest chyba, jeśli dobrze pamiętam, trzydzieści sześć funduszy, które spełniają ten wymóg właśnie zrównoważonego inwestowania.
Są zielone.
Tak, są zielone. To my w, z tych trzydziestu sześciu mamy osiem. Teraz w październiku właśnie uruchomiliśmy trzy nowe strategie. To są strategie dłużne, których właśnie brakowało na rynku, bo w większości to były albo mieszane, albo akcyjne, więc też mamy tą część dłużną właśnie zielonych funduszy. Także myślę, że to będzie też no, ciekawy trend i zobaczymy, jak to się będzie dalej rozwijać.
I tu postawię kropkę. Uprzejmie dziękujemy za e, rozmowę. Moim gościem była pani Anna Bąkała, członkini zarządu T F I Allianz. My jesteśmy na Fund Forum. Serdecznie dziękuję. Z Państwem się żegnam. Do widzenia, do usłyszenia.
Dziękuję ślicznie.